Kurwa, cała platforma została przejęta przez Szakala i Przemka, to koniec. I tak robiliśmy azylum, by ludzie mogli normalnie grać. A co zrobił Jaskier z Szakalem? Zmonopolizowali platformę. Wycinają każdą konkurencję, to już nie stare czasy, kiedy były różne projekty, a ludzie mogli grać na różnych serwerach. To gówno, jakie teraz powstało, to monopol Przemka i Szakala, który wybanował każdego, kto się z nimi nie zgadza, a na platformę napuścili interczaków z innych rpków i koszą na dzieciach hajs z Patronite'a. To, że pobanowali połowę platformy, nie znaczy, że musimy się poddać. Przyszłość Gothic R P nie może wyglądać jak smutny monopol, jaki jest teraz. Pomyśl o starych gotikowcach, pomyśl o inicjatywie Wklęsłego Stołu, prawda?
O północy nadejdę ze swoimi posiłkami. Jak Obłudon przyrzekł, tak raczy wypełnić.
Teraz razem wszyscy gotikowcy, jebać H K i się nie bać. Jebać H K, Szakala i Przemka, za to, że wybanowali tylu dobrych ludzi. I za to należy ich szkalować. Zrobiliśmy azylum, Eda na Jarkendarze była zajebista. Jeszcze raz wspomnijmy czasy, gdy wolni gotikowcy grali razem na serwerze i cieszyli się z gry. O kurwa, co ten obłudon, witam.
Ta platforma potrzebuje trochę darmowych rzeczy, nie może być tak, że jedni trzymają łapę na wszystkim. Dajesz, udostępnić materiały.